Sponsorem programu był producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Junior Angin to nowy lek na ból gardła u dzieci. Zwalcza przyczynę bólu, wirus i bakterie. Junior Angin.
Sponsorem programu był producent leku Neoangin. Neoangin na ból gardła.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O Jezu, mamy kaszel! Mamy go! Przynajmniej tu... Dobrze. Dziękuję bardzo. I był zatuki. Pełny dzień. Dostępny w
Tego lata przygotuj się na nowość. Doskonałe połączenie cytrusowej lemoniady i prawdziwego piwa. Orzeźwiający smak. Dobrze schłodzony gasi pragnienie. Radler. Warka Radler.
Już w sklepach. Teraz mamy. Zobaczymy, zobaczy jeść? Tak. Ja mamy żeby papy, to herbaty, saga, herbatka. To prawdziwy. Saga jest obie herbaty. Sagaga, ulubiona rodzina.
Czas na Rigę!
To pochłonie cię bez reszty, świetnie o tym wiesz. Nie będzie już odwrotu, kiedy skusisz się.
Spokojnie, babcia czuwa.
Od razu widać, że Pizza Riga to doskonała rodzinna tradycja. Pyszne domowe ciasto, mnóstwo ulubionych dodatków.
Pizza Riga, nasza rodzinna tradycja.
Sponsorem programu jest producent herbaty Lloyd.
Sponsorem programu jest producent magnezów z linii Neomag.
Sponsorem programu jest producent preparatu Duofem na łagodzenie objawów menopauzy.
Więcej, jeśli się da, błagam o więcej każdego dnia. I choć nie śpię już okrągły rok i zawsze za nimi o krok. A więcej, jeśli się da, miłości więcej każdego dnia. Mhm.